Dzień dobry, z tej strony Cyfer, to jest The Binding of Isaac Repentance i gramy dzisiaj Bethany, czyli ostatnio odblokowaną postacią. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Smacznej kawy się smakować musi. Dobra, Bethany, bardzo ciekawa postać. Mamy ogniki, mamy specjalne, słuchajcie, połączenie itemów w super combo i super Box of Spiders dostaliśmy. Nie możemy mieć Spirit Heartów, Spirit Hearty są ładunkami. W ogóle bardzo ciekawie działa Box of Spiders. By the way, te płomienie, które są wokół mnie, działają, słuchajcie, jako tarcza, więc kiedy mam je dookoła siebie, przeciwnicy nie są w stanie nic mi zadać, więc bardzo fajna postać. W wersji alternatywnej jest po prostu przegenialna, ale do alternatywnych postaci jeszcze dojdziemy kiedyś, więc wtedy wam opowiem, co i jak będzie lepiej. Dobra, yy, to jest moje maksimum, więc więcej nie mogę mieć. Przy okazji te płomienie, z tego co widzę, respią pająki, więc naprawdę fajny przedmiot dostaliśmy na start na nią. Bo właśnie Spacebar itemy są siłą mocną tej postaci. Nie wiem w sumie, jakie są najlepsze. Stabler, kurde, damage up, pięknie. I mamy dodatkowe użycie, ale schodzimy, będziemy raczej rzadziej niż częściej starać się używać te Spirit Hearty, żeby mieć w razie czego na późniejsze walki z bossami użytkowość tego przedmiotu. Więc będę szedł sobie na ładunki. Wszelkie przedmioty na jedno załadowanie są też spoko. Yy, właściwie to jest chyba najlepszy przedmiot, jaki mogłem dostać tak naprawdę z tej puli najlepszych przedmiotów. Em, użyję sobie, żeby się na pewno obronić tutaj, bo nie chciałbym czasami głupio oberwać. Ale przedmiot na Bethany bardzo świetny. Yy, Spacebar item oczywiście dają. Ja jestem świeżo, słuchajcie, po poprzednim materiale, po tym rozczarowaniu na haszu. No ale co, no, odblokowaliśmy przynajmniej Bethany, więc no, jestem zadowolony. Tak czy siak jestem zadowolony. Yy, mamy kolejną fajną postać do grania z bardzo ciekawą mechaniką. No, no nie powiecie mi, że te duszki nie są ciekawe. Bardzo fajne i mocne na pewno są. Mamy stablera, to jest fajne. I one biją w ogóle jakiś procent chyba naszych obrażeń. Nie wiem jaki dokładnie, więc wam nie powiem. Ale widzę, że mam tutaj Spirit Hearta, z którego skorzystam. Co więcej, duchowe strzały one mają. Więc mogę strzelać przez skały. Super. forty-eight hour energy, dobra. Bardzo pikobelaśnie. I od razu dostaliśmy treasure room tu przy sobie, więc pięknie wchodzimy. No i część przemiany w Belzebuba. Mamy kurczę attack fly, czyli muszkę, czyżby kolejne muchowe podejście. W ogóle, kiedy mamy tak szybko ładujący się item, mogę go trochę poużywać, słuchajcie, do wbijania się w przeciwników, bo on oczywiście zapewnia nam obronę przed przeci- przeciwnymi pociskami, ale także może się rozbić w, w uderzeniu we wroga. Co więcej, dostajemy pająki z każdego tego, więc no opłaca nam się po prostu obrywać, nie? Może nie tak, żeby tracić H P, ale tak, żeby nasz przeciwnik był na tyle blisko, żeby mu zadać obrażenia, to już tak. Dzisiaj idziemy Angel Roomy. Idziemy Angel Roomy, Devil Roomy, nie chciałbym bardzo marnować H P. Czym więcej H P, tym fajniej w sumie.
W którym jestem piętrze, przepraszam bardzo. Basement dwa, okej. My nawet chyba nie możemy mieć <laughs> Devil Roomów, teraz sobie tak uświadomiłem. Że to jest chyba postać stricte pod Angel Room, kurde. Albo mogę mieć później, nie wiem, pierwszy chyba jest zawsze Angel Room na niej. No ale będziemy tak czy siak chodzić, słuchajcie, pod Angel Roomy, bo lepiej nam się opłaci to. Mm. No i nie zaskoczę was, że jest ten sam dzień, więc generalnie no wielka aktualizacja, kurde. Piję dalej tą samą kawę, by the way. Tak, wczorajsza kawa jest pita normalnie. Napiszcie, słuchajcie, co tam u was, moi kochani. Już film, kurde, na wtorek chyba jest, kiedy to wrzucam? Chyba tak. Nie wiem, kurczę, blade. Nie wiem, nie znam się, nie wypowiem się na ten temat. Holy Water, by the way, dostaliśmy z Angel Roomu. Bardzo przyjemny item. Bardzo przyjemny. Przy uderzeniu w przeciwnika, który oczywiście chodzi na nogach, jak na przykład te pająki, mm, zamienia ich na chwilę w kamień i bije fajne obrażenia dosyć na podłodze, więc całkiem spoko. Na pewno przy walce w takich pomieszczeniach robi robotę, przynajmniej częściową. No, na, na, na niego muszę uważać, bo on strzela kurczę od góry akurat. Dobra. Uzupełniamy sobie na bieżąco wszystko jak idzie. I powiem wam tak, jak to, że ta postać nie może mieć Spirit Heartów, yy, naprawdę fajnie się broni. W sensie, no, na takie, takie ciule jak ja, co nie potrafią grać postaciami, które... O Jezu, to jest chyba active item. Tak, w dodatku to jest taki sitowy active item, który mogę użyć, kurde, co jakiś czas. No daje mi pierda. Więc zrespię sobie trzy duszki z niego. Bo są to duszki innego rodzaju, no ale dobra, one znikają po jednym pomieszczeniu. E, co się nie opłaca kompletnie mi. O kurde, no i już moje szanse na Devil, Demon, Diba, kurde, B, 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 B. Poszły się walić. Więc co, na pierwszych piętrach generalnie będziemy bardziej korzystać z duszków, aniżeli łez nawet prawdopodobnie. Bo a, bronią nas, biją obrażenia. No i respią pająki, nie? To to jest duży plus. Dobra, mam załadowanie, od razu idę na bossa, a tam się kurczę blady speedrun. Poprzedni materiał był mega długi, więc ten może być trochę krótszy nawet jak się zdarzy. Pięknie, ładnie. H P. Niechaj będzie. No ja nie mam nic tu do szukania na tym piętrze. Kurde, speedrun Bethany. Mhm. Groźna postać na pewno, kurde lebele. Bardzo, bardzo, bardzo lubiana przeze mnie, muszę powiedzieć wam, od kiedy Repentance wyszło. No to Bethany gdzieś tutaj w tej topce mojej. Szczególnie alternatywna jej wersja, bo mówię wam, świetna jest. Będę wam ją opisywał dopiero jak ją zdobędziemy. Bo będziemy nią grać na pewno wtedy. Co w ogóle idziemy dzisiaj? Chyba Izaaka pójdziemy, co? Hasza dzisiaj omijamy. Mam po ostatnim podejściu, że tak powiem, złe kurcze wspomnienia. Miałem pecha. Ja no dzbanem jestem po prostu, a nie miałem pecha, kurde. Pech, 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 pech to jest coś losowego, tak?
A ja po prostu zbaniłem po całości, no bo ja nie umiem unikać po, po pocisku. Muszę więcej ćwiczyć, słuchajcie, ojej, więcej odcinków z Isaaca, plus jeden. No ale wiecie, nasza Isaacaton dalej trwa. Boże, Unlockaton. This is not Isaacaton. What the hell is that normalnie? Ja nie wiem, kurde. Maszyna przy pierwszym od razu, pyk. Szczęście mam zero, więc w sumie no nawet nie liczę. Puberty. Okej. Nothing, nothing bad. Yy, ta maszyna może mi dać luck upa. Luck up spoko. Zawsze, kurczę, większe szanse na znajdźki. O Jezu, bombę zrzucił, co jest? Kurde, halo, kolego. Już mi się nie podobasz. Sacrifice roomu chyba nie mam na tym piętrze. Szkoda, szkoda. Dobra, więcej, kurde, osłon. O Jezu, muszę uważać, bo te osłony tutaj, kurde, wytraciłem. O nie, nie mam prawie osłony żadnej. Holy fuck. No i oberwałem, kurde. No i jedenaście procent szans na Angel Room. Mega słabo. A niestety, moja Bethany na razie, kurczę, nie, do, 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 że tak powiem, no, D nie urywa, nie? No, mam Stabler, jedyny damage up, jaki mam. W sumie wszystkie staty mam podstawowe poza tym. Eee, G B Book, throw bubble, double tap, recalls enemies and pick up it comes in contact with you. Dobra. G B double glitch. Glitch e, przy zderzeniu z przeciwnikiem bądź, e, bądź e, znajdźką losowo ją zmienia. Taki, wiecie, Buget Entity z Pokemonów, nie? Boże, jak on się nazywał? Czy on się właśnie też Glitch nie nazywał, kurczę? Po prostu? Wiecie, o co mi chodzi, o tą pastę, kurde, z glitchem. Bo tam chyba pasta wokół tego w ogóle cała była, kurde. Nie, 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 nie włoska pasta oczywiście. Chociaż czemu nie? <laughs> Dobra, Spirit Hearcik, dodatkowy ładunek to będzie, więc fajnie. Tu raczej nic nie skorzystam, ewentualnie ciebie wysadzę. No kupa, ale zwiększyłeś mi szansę na Angel Room. czternaście procent to nie jest mało. Change my mind. Fajne jest to, że mogę <laughs> obrywać tak naprawdę. W sensie oni we mnie trafiają, nie? Ale no osłaniają mnie moje duszki. Więc jedyny problem jest, jak kurde ich nie mam wokół siebie. O, teraz jest bardzo niefajny przeciwnik, bo się przyczepiły do mnie. Dobra, duszki. Uaktyl- uaktualniamy dane, że tak powiem. Dobra. Pyk, dorespię sobie je na bieżąco, kurde. Bo może jeszcze ze dwa pomieszczenia będą przed bossem. A mi na rękę jest, żeby, słuchajcie, ich było jak najwięcej, nie? Zresztą widzicie. Kiedyś w ogóle grałem Bethany w taki sposób, żeby nie tracić żadnych duszków, nie? Nigdy. Yy, bo zawsze dostawałem item, że mi się jeden duszek respił, kurczę. I to mega ciężko było cokolwiek nią zrobić wtedy tak naprawdę, nie? Wszystko nabijałem na duszki. O jest. I właśnie tak obrywam sobie, kurde, świetnie. Dobra. Nie ma co marudzić. Idziemy. Trzy duszki mam, ale kurde się postaram. Yy, tutaj może zadziałać glitch bardzo. Boże, nie glitch, tylko holy water właśnie.
No i zadziałało. Muszę nie obrywać, bo kurde, jak oberwę, to nie mam już w ogóle szans. Nie ma, ale jest pentagram. Okej. Damage up. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, dwa damage upy jak na razie. Myślę, że na obrażenia tych duszków też to wpływa, nie? Mam w ogóle ich... Ha, czyli to jest tak, że ja zachowuję ich pięć przy przechodzeniu przez piętra, przez pomieszczenia, czyli... Mm, tak mi się wydaje przynajmniej, że to tak było. Że muszę, kurczę, je aktywować dopiero po wejściu. Dobra, w siebie mogę wbić, ale to nic nie da. O Jezu, The Virus. Super. Poison Touch. I Speed Up. Świetne. Dobra, zobaczmy teraz. Czekajcie, wchodzę z tymi duchami. No dobra, nie zwiększyło, nie zmniejszyła mi się ich ilość. Yy, bardzo nieprzyjemne pomieszczenie. Oj, bardzo, bardzo. Jeszcze oberwałem, kurde. Znowu będzie bez Angel Roomu, niestety. A jestem już na depsach jedynce, więc kurde, ta przedostatnia taka szansa przed walką. Przedostatnia? Nie no, ostatnia szansa przed walką z matką, tak naprawdę. A chciałem, słuchajcie, coś dostać dzisiaj. Nie mówię od razu, że muszę dostać, kurde, nie wiem, itemy Gapiego wszystkie trzy naraz, ale jakieś... No czy dziewięć żyć to nie wiem. Ale jakieś kurcze blade, no brimstone to może przesada, ale jakiś dobry przedmiot, słuchajcie, by mi się przydał. Dobra, zachowam sobie kurcze blade te monety, bo glitch działa fajnie tak, że mogę se nabić. I zmienił mi monetę w monetę. Okej. Nie rozumiem czasami tego przedmiotu. <laughs> Jak wam powiem, że nie rozumiem, to chyba wystarczy, nie? Dobra, Black Hearty ty też nie możesz zbierać. Eee, pierdu. Pierdu też mi... O, a ja myślałem, że to jest spacebar item. Dobra, mega farts. Nie mam nic do pierdzenia, więc... Bra. Powiem tylko tyle. O Jezu, o Jezu, bomba. Bombastic. It's all in some plantastic. Rozwalone, to pięknie, ładnie. Mam H P, więc mogę wejść, mogę sobie wziąć. Kurde, jest Mother. zero na trzy przemiany, contain more pickups. Kurde, więcej pick-upów. Dobra, pieniążka. Sorry, muszę zużyć ten pieniążek. Wiem, że kurde, miałem oszczędzać, ale ciul tam, więcej pick-upów to lepsze pick-upy, nie? Mamy Tainted Rock przy okazji i w ogóle dowiedziałem się, słuchajcie, co muszę zrobić, żeby odblokować sobie możliwość zdobywania Small Rocka. Muszę po prostu sto tych skał Tainted rozwalić. Yy, więc no kurczę blade co, do czeka mnie po prostu wysadzanie ich masowo w odcinkach. No i w końcu kiedyś mi się uda. Tak jest. A przynajmniej w to wierzę. Dobra, idziemy tutaj. Oj, naprawdę dobrze mieć ten przedmiot. Oj, ojku. Auć. To bolało. Nie, nie biorę piguły. Piguła ta nie interesuje mnie, bo wolę, kurde, spacebar item, co ładuje się. <laughs> Dobra, może teraz sobie, nie wiem, spróbuję oszczędniej, słuchajcie, podejść. E, mamy tutaj główki latające, okej.
Dobra, więcej potrzebuję ogników, bo tu zdecydowanie jest duża szansa, że oberwę. I tak mi się załaduje jeszcze na bossa item, więc fajnie. No właśnie, bo to duże pomieszczenie, więc bardzo fajnie. Yy, dobra, Spirit Heart, proszę. Spirit Heart, proszę. No proszę, nie działa niestety, jak widzicie. Dobra. Dobra, muszę czekać, słuchajcie, teraz na kolejny ten, na kolejne Holy Water i... Easy. Wolny przeciwnik, wolno rozwalony. Nie dostaliśmy Angel Roomu po raz kolejny. Wspaniale, no, super podejście w ogóle.
I'm excited.
Altar Bombs yy, zmieniają się w zwykłe bomby, bardzo mi się to podoba. Lovers, bierę. Sacrifice Roomu nie ma, idziemy niżej. <laughs> Szybko zwięźlej na temat, że tak powiem sobie tutaj. Cursed Room, kurde, nie wiem, czy chcę tam wchodzić. Oczywiście strata szansy na Angel Room. Chociaż te Angel Roomy to są memem już w tym odcinku, naprawdę. Nie wiem, czy polować na niego nawet. Bo nie radzimy sobie tak wcale źle, moi drodzy, nie? Chciałem powiedzieć. Dobra, nieznane mi piguły, więc nie biorę. Dobra. O Jezus, prawie oberwałem. Kiedy ja zjadłem Excited? Tego to nie wiem. Dobra, pięknie. Kolejny przeciwnik rozwalony i wchodzimy do dużego pomieszczenia. Ojoj, brimstone'owe pającki. Kurde bele. No, z wami raczej łatwo. <laughs> Łatwo z wami. Dobra, wchodzimy sobie tutaj. O, okej. W sensie mam do tego itemu jakieś duże szczęście. Jezu, co mi tak przyspiesza to Excited. Mam do tego itemu duże szczęście. No, działa on fajnie. Powiedzmy, no. Dajmy mu szansę, nie? Ten item faktycznie trochę pomaga, bo jednak kładzie te, te kwasy pod przeciwnikami, więc trochę bije obrażeń. O Jezu, Monstero. Dobrze, że Holy Water nie działa na monstrum. What the fuck? No już oberwałem, więc idziemy do Cursed Roomu za chwilę. Szanse na pakt są, szanse na mark są. Spore, że cokolwiek dostanę. O! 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 Moon. No i lipny ten demon. Bo trafił mi się glitch. Boże, nie glitch, grid! Dobra, kupon. Super. Ostatnia szansa na sklep. Dostałem kupon. Ale kupon. <laughs> Lipa straszna. Mogłem zaoszczędzić sobie, wiecie co? I użyć tego dopiero po walce z bossem. Dobra, wchodzę tutaj. Jezu, sto procent na Devil! O kurde, nie, pewnie. W sensie w moim wypadku to nawet Angel Room dalej mogę dostać. Ale sto procent, że będę miał. A Jezu, to ja mogę już obrywać jak porypany. No może nie dosłownie, <laughs> bo zginę i przegram. Ale i tak, kurde, dużo łatwiej mi teraz będzie. Dobra, chodź tu. Czemu ty się nie zmieniasz w kamień? Zastanawia mnie to.
Dobra, dodatkowo użycie. Demon Beggar! O kurczę, dajcie mi tu serca. Temperance, mogą być serca dalej. Empress Power, Devil. No w sumie to samo co Empress. Dropnij coś. A, monety to takie se. Kurde, bo nie mam H P, żeby oddawać mu. Abym spróbował, kurde, no bo ty mi możesz dać item z Devil Roomu, nawet nie możesz, a musisz mi go dać w końcu. Ale to z tego co wiem, to kilka razy trzeba popróbować, zanim mi da. Entering and the boss room fully recharge active items. To jest lepsze, bo gwarantuje nam to, słuchajcie, załadowanie naszego przedmiotu przy wejściu do każdego boss roomu. A to naprawdę dużo mi daje. No i nie mam serc nigdzie tutaj czerwonych, nie? Więc no raczej, kurde, mogę pomarzyć o tym, że wejdę sobie tam. E, piżamy skaczące. Dobra, na szczęście padłyście, zanim was zauważyłem dobrze. Część przemiany w matkę. Puberty biorę, bo zamieni się w starca w końcu. E, Devil. Temperance, ale kupsko. Dobra, zwracam honor. E, kurde, jakbym miał kartę do wytepania, to bym szczerze poszedł do tego Demon Begara. Obgrałbym go. Bym przyszedł, ale wiecie co? Idziemy spróbować. Idziemy spróbować. Nie wiem, ja słyszałem, że to tam trzeba konkretną ilość mu dać, ale mi się zdarzało, że wypłacał dużo wcześniej. Nie wiem, od czego to zależy. Mm, mamy jeszcze jedną. Czy Undefined może zmienić tri... Okej! Nie wiedziałem, że Undefined może zmieniać trinkety. No nie doczytałem najwidoczniej. Nie mam tu w opisie ciebie, nie? Do dwóch serc schodzę. Do półtorej serca schodzę. Dobra, do jednego serca schodzę. A, to jest fajne. To się akurat odnajdzie. Czekajcie, bo tu była jeszcze jedna maszyna, kurde, do Blood Donation. Ale ty jesteś, aha, ty jesteś tutaj, ja nawet nie mam cię jak wysadzić w tej chwili. Kurde, jedno serce, trochę mało. No i dobra. Pff. Bra, mamy Chariota, mamy duszki nasze. Czy, czy ja jestem zagrożony na walce z matką? Tak. Czy i tak idę na nią zawalczyć? Pewnie. O kurde, one są niezniszczalne, kiedy ja jestem niezniszczalny. Zapomniałem o tym kompletnie, ale świetnie. Angel Room, siemano. Spectral Tears Flight.
No nie, no biorę to, kurde, latanie. Latanie spektralne łzy, to jest coś świetnego. I to by tak jest sobie. H P upy głównie by mnie interesowały. No ale ciul, mamy Devil Rooma, Angel Rooma za sobą. Bardzo podoba mi się ta gwarancja, słuchajcie, że Goathead mi daje i faktycznie, widzicie, opłacało mi się wejść. Tak jak zresztą powiedziałem, że mi się to opłaci na pewno. Nie mogę powiedzieć, że mi się to nie opłaca, nie? Dobra. Monstera. Ja bym sobie tutaj otworzył, bo karciocha, o! A co to za karciocha? Wheel of Fortune. Gram! Gram podczas walki z przeciwnikiem. Taki po prostu zniewaga moich wrogów, rywali. Chłe, chłe. Po was już jest. Dobra, mamy, kurde, kasiora. H P. Ale świetnie. Powiedziałbym nawet ekstrawagancko, moi drodzy, kurczę wręcz. Zawodowo, kurde lebele. W ogóle jestem ciekaw, słuchajcie, czy już mi się udało obejrzeć, kiedy ten materiał wyemituję. Bo wiem, że wyszedł nowy sezon doktora Stone'a, kurde, i miałem się zabrać za niego. Co to będzie? Range down. Eee, Słaby range mam de facto, ale to przeży... No czemu, kurczę? Przecież specjalnie strzelałem w to oko walone, kurde, nie? A idź pan, kurde, ciul. Nienawidzę, nienawidzę tego piętra. Ja muszę pamiętać w ogóle, że ja mam jedno życie, nie? <laughs> Że nie mam tutaj, kurde, kota, nie? To nie jest to podejście z kotem, kurde. Ja nie mam dziewięciu żyć tutaj. Kotę, kotę, płaskostopę, kurde, lebele. W ogóle mam wrażenie, że więcej bije, kurde, bele z tych duszków, nie? W sensie, że nie patrzę, gdzie moje strzały lecą, tylko patrzę, żebym... Jezus Maria, nie, ja więcej pigów nie biorę. Jak nie znam, nie biorę. Jestem wielkim kłamczuchem, no co powiem. O, niszczenie kup respi ten, ale kurde, mi to nic nie da. <laughs> Nie ma kup już. Do końca gry nie będzie żadnej kupy raczej, nie? Więc... A. Zmieniam na znajdźkę. Moneta. Nie wiem, co jest bardziej nieużyteczne. No, to jest użyteczne na przykład, nie? Pół serca zawsze spoko. Champion. Okej. Mam nadzieję, że coś ciekawego odblokujemy za walkę z sercem przy użyciu Bethany. Z tego co pamiętam, ona miała jakieś fajne itemy Angel Roomowe. Jak kojarzę, tak, tak, tak kurczę blade te unlocki z poprzedniego mojego save'a, no to właśnie ona chyba miała jakieś Angel Roomowe, kurde, ale na razie i tak idziemy na jeszcze innego bossa. Daddy, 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 oh daddy. Daddy długie nogi.
Kurde, bele stawonogi. <laughs> Przydałoby się, żebyś, kurde, na Holy, Holy Water, kurde, spadł głową. O Jezus Maria, no. Chamie i prostako, ale i tak mam sto procent. Co jest? Co to za stepowanie w momencie, kiedy padłeś? Damage i luck, okej. A, część przemiany w conjoint, nie, dzięki. Pierwsza część przemiany, nie warto. Dobra, będzie jeszcze jeden Devil Room. Szansa na to całkiem stuprocentowa. <laughs> W sensie Angel Room albo Devil Room. Gdzie nie powiem, że ja najchętniej to bym, kurde, sobie ten Angel, kurde, przygruchał. Undefied Pill? Speed down, nie. Tyle powiem. Hermit. Kluczyk. Też może być. Okej, zwiększona szansa na piguły, nie, dzięki. O Jezu, przeklęte piętro. Sadgę, muszę uważać dużo bardziej, bo może mnie nagle przenieść, kurde, do pomieszczenia innego niż chcę. Mm, dużo kasiory. O Boże, dużo H P tu leży, kurde bele. Wezmę to pod uwagę przy ewentualnym Sacrifice Roomie. Będę na to zwracał uwagę. Dobra, jest tu jakiś ten przeciwnik? Jest, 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 oczywiście, jeszcze jak. Dobra, hapeki. Jezu, ile tych serc tu jest. Dobra, co mamy w skrzyni? Monetki. Więcej szczęścia niż rozumu, nie? Normalnie ten tytuł mógłby człowieku dawać co drugi odcinek. Item nie jest jakiś fenomenalny, ale oczywiście to jest dodatkowy D P S, nie? No jak ktoś podejdzie do mnie za blisko, to jeszcze przed oberwaniem od moich duszków obrywa od tego okręgu, nie? Chociaż tak szczerze, <laughs> czy to było mi jakoś potrzebne? No nie, no. Jest chyba szansa, że jakiś pocisk w ogóle nie doleci do mnie dzięki temu, nie? Nie wiem, wy to wiecie chyba lepiej ode mnie, kurczę. Tak, zawraca niektóre pociski od serducha, okej. Czyli działa bardzo, bardzo, bardzo fajnie, kurde. Jak sobie wezmę w ten największy strumień, to będę bił te serducho, kurde, dodatkowymi pociskami od niego samego. Co już ma naprawdę dobre brzmienie. Co to za chmura się pojawiła? Wisp Baby. No jest ten Angel Room, nie? No ale tu byłem. No idziemy szczerze do góry, do góry idziemy. Dzisiaj w tym odcinku nie chce mi się do Sheolu schodzić, miałem ostatnio iść do Sheolu. Wszyscy wiemy, jak to się skończyło, a mamy chyba dobre podejście pod to, żeby... O Jezus, czemu ty? O nie, czemu wy? Hm. Yy, o kurde, rozwaliłem? Nie, jeszcze jest duszek, dobra. No i rozwaliłem. Mógł mi Blue Rocka rozwalić, kurczę. Nadal nie mam tainted, kurde, tego.
O Jezu, to jest mocny szkielet. Dobra, pięknie. Ładujemy się, oczywiście jak najszybciej. Jezu, to zawracanie ataków przeciwnika dobrze mi robi, nie? O Jezu, czemu ty? Czemu wy? <laughs> Tu już nie ma, kurde, Tainted Rock. Nie potrzebuję waszej pomocy. Nie potrzebuję was w moim składzie, kurde. Dobra. Jakieś serducho bym przyjął. Naprawię, bombę na bombę wymieniłem, tak. Similar, że tak powiem. Ej, czemu ty nie zmieniłeś? Nie rozumiem. Czemu czasami Holy Water zamienia w kamień, czasami nie? Wytłumaczy mi ktoś? Ja myślałem, że to zawsze, kiedy, kurde, styczność z przeciwnikiem mamy, że zawsze będzie, kurde, ten. Dobra, zamieniam cię w coś... Bra, zamienił się sam w siebie znowu. Jestem ukontentowany. I to bardzo. Nie mam na co tej kasy wydać de facto, ale... Bra. Black Market by się przydał. Tam serc już nie ma, nie? No, nie będę, kurde, się obijał tutaj. O Jezu, źle poszedłem. Ja raczej nie chcę przedłużać, słuchajcie, przygody na tym piętrze. Z racji, że zwiększam ryzyko, że przegram jednak. Okej, mam dwadzieścia dwa klucze, dawaj. Ty możesz coś fajnego dać. No chociażby to, nie? Devil skrzynki. No hop do skrzynki, kumplu. All stats up! Boże, ten lowest stats, tearsy, kurde. Bierę! Mogę oberwać, mogę iść do tego, do Sacrifice Roomu raz. Jezus, Emperor, o Jezu, oberwałem, dobra. czternaście jeszcze kluczy mam. Ale ja mogę cię w sumie do zera zejść. Bo i tak, kurde, The Chest jeszcze nie mam. A koleżka mi, kurde, daje dużo, nie? No. Mam H P, dobra. Zawsze można w razie W iść. O Jezu, ja nie chciałem wyjść, ale dobra, przynajmniej znikną te skrzynki. Chyba najlepszy secret, jaki mogłem dostać w tej chwili. No, liczyłem trochę na T P do Devil Roomu. Czy ty nie możesz mnie do Devil Roomu wytepać? Jezus Maria, ile kasy. I na co mi ona? I po co to? Okej, dostałem flya. Kolejna część przemiany w Belzebuba. Yy, fajnie, fajnie, dobra, możemy tu sobie wejść. Jezu, mamy Emperor od razu!
Bardzo przyjemnie, muszę powiedzieć. <laughs> Bardzo przyjemnie, no. Nie ryzykujemy tak naprawdę łażąc po piętrze. Super. Yy, Tears nam zwiększysz? Okej, ale mamy takie strzały. Wiecie co? Użyję tego. Śmiesznie, nigdy nie używałem tego, tego trinketa, bo zawsze mnie wkurza, kurde, ten sposób strzelania, ale ciul, walczymy i tak z Isaaciem. Zawsze mogę wyrzucić, jeśli mi coś nie będzie odpowiadać, prawda? Dobra, dodatkowe kurcze obrony, pyk. I w sumie wyrzucę go, nie, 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 to, to nie jest item, który chciałbym używać jednak. Zmieniam zdanie, zmieniłem zdanie, szybko, kurde, holy water! Jakbym cię tak, no już jakby co, nie jesteś na ziemi, nie? Więc też mi to nic nie da. Chociaż czekaj! To go można zamrozić kiedy lata? Jestem zaskoczony również jak wy. Najlepsze jest to, że odbijam część jego pocisków w niego. To mi się podoba bardzo. Masz, kurde, Isaac. O Jezus, prawie z pioruna dostałem. Czy ty się sam uderzyłeś? Nie wiem. Dobra, ostatni rozwalony. Jeszcze jedna. O kurde, jeszcze mnie uderzył. O ty cwaniaczku, kurde, zadyszkę. No ale padłeś, pięknie, ładnie. Mamy jakiś unlock? Proszę, coś fajnego. The Book of Virtus. Appear in Basement. To chyba jest w ogóle ta książka, z którą Bethany zaczyna. Ty, to bardzo fajnie, będę mógł na innych postaciach ją używać. No ale co, dzięki wielkie za oglądanie, słuchajcie. To był odcinek z Bethany, z The Binding of Isaac. Ja byłem Cyfer, no i cześć. Do zobaczenia.